No, przede wszystkim dla mnie największym zaskoczeniem podczas pisania, tworzenia tej książki było to, że w odróżnieniu od tego, jak na co dzień się do siebie odnosimy, to zaczęliśmy się nagle jakoś tak odnosić do siebie i miło, i przyjacielsko, i w ogóle jakaś taka atmosfera była bardzo słodka. Zamknij ryj. Oddałem sobie. Nie wiem, czy to może przez to, że to właśnie książka, że jakiś taki no, wyższy rodzaj kultury, ale jednak no naprawdę, ja byłem zaskoczony. Nie padały przekleństwa w rozmowach. Każdy nie wchodzi, nikt nikomu nie wchodził sobie w słowo. Nawet jak mnie się jakaś anegdota przypomniała i chciałem powiedzieć, to Waldek nigdy po dwóch zdaniach nie mówi, a tak, tak, tak było i dopowiadał. Także jestem zbudowany tym, że jednak kulturalnie się to wszystko odbyło.